Dzień dobry Państwu. Pan wojewoda niestety w dniu dzisiejszym nie mógł uczestniczyć w konferencji, natomiast skreślił do Państwa kilka słów, które pozwolę sobie odczytać. Warszawa, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące jedenasty rok. Pan Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, uczestnicy konferencji Wspólne budowanie przyszłości Mazowsza. Szanowni Państwo, Mazowsze to my, nasze dążenia i możliwości. Nie tylko piękno przyrody, świadectwa historii i bogate tradycje kulturalne. Nie tylko potencjał przemysłowy i rolniczy, ale przede wszystkim ludzie. Ludzie, którzy tu mieszkają, pracują, kształcą, kształcą dzieci, wypoczywają, rozwijają swoje talenty i realizują ambicje. Dlatego tak ważne jest, by strategiczne dokumenty dotyczące dalszego rozwoju tego wyróżniającego się w skali kraju regionu nie były przyjmowane bez szerokich konsultacji ze wszystkimi, którzy mogą i powinni mieć wpływ na ostateczną ich zawartość. Mazowsze to wciąż region pełen kontrastów i z pewnością nieco inne zapatrywanie na strategię rozwoju może mieć mieszkaniec okolic Szydłowca, a inne mieszkaniec Warszawy. Wypracowanie spójnej polityki całego regionu nie jest więc sprawą prostą. Wierzę jednak, że debata na temat zjednoczenia sił dla budowania przyszłości regionu z udziałem przedstawicieli lokalnych samorządów pozwoli uwzględnić racje wielu stron, wskazać te problemy, które wymagają pilnych rozwiązań i określić wspólne cele na najbliższą dekadę. Pomoże nam to pomyślnie zmierzyć się z nowymi wyzwaniami. Żałuję, że podjęte wcześniej zobowiązania uniemożliwiają mi osobiste uczestniczenie w dzisiejszej konferencji. Tą drogą zatem życzę Państwu owocnych obrad. Z poważaniem Jacek Kozłowski, wojewoda mazowiecki. Dziękuję bardzo. Pozwolę sobie list przekazać na ręce pana marszałka.